Witamy w kolejnym dniu naszego pobytu w Chorwacji. Dzisiaj zapraszamy Was na wycieczkę do Dubrownika.
Generalnie nagrywamy bardzo dużo takich kawałków z drogi. Chcieliśmy się jakoś ograniczyć, ale coś nam to nie za bardzo wychodzi, bo jest tak pięknie, że ciężko coś obciąć. I tak na dobrą sprawę przeskakujemy z kadru na kadr, żeby pokazać jakby wszystko po kolei, co fajnego nam się tam udało zobaczyć.
Puste kramy. Obowiązkowo woda się leje po arbuzach. To genialne, wiesz, pełno wody, płasko, jeszcze słońce cały czas, a to wszystko rośnie jak dzikie.
Wjechaliśmy do Bośni i Hercegowiny. Właśnie przejechaliśmy przez przejście, sprawdzili tylko i wyłącznie paszport.
Jedyne miasto w Bośni z dostępem do morza.
Tu za oknem widać hodowlę małży, których w rejonie Półwyspu Pelješac jest po prostu mnóstwo. Jest to raj dla fanów owoców morza. No i w końcu dotarliśmy na Stare Miasto. Samochody zostawiliśmy niecały kilometr stąd na parkingu podziemnym, który kosztuje 40 kun za godzinę. Nie jest to tanio, można znaleźć takie tańsze miejscówki, ale nam chodziło o to, żeby auto przez ten cały dzień stało w cieniu, tak żeby nie było tak, że wrócimy do samochodu i się okaże, że przez pół godziny musimy stać na zewnątrz albo włączyć klimę i poczekać, aż się schłodzi, bo nie możemy usiąść.
A teraz zbliżamy się do najstarszego i kiedyś jedynego wejścia do miasta, do bramy Pile, która składa się tak naprawdę z dwóch bram, wewnętrznej i zewnętrznej. I tą wewnętrzną zbudowano około 1460 roku, a tą zewnętrzną wzniesiono dopiero w 1537 roku. Słuchajcie, jak już przejdziemy przez tą najstarszą bramę do miasta, to wychodzimy wprost na główną ulicę, na Stradun, która kiedyś tak naprawdę nie była ulicą, bo płynęły tamtędy wody Adriatyku i dopiero w miarę rozwoju miasta zbudowano tam ulicę, pokryto ją pięknym białym kamieniem, który w dniu dzisiejszym, myślę, że to przez tak liczne odwiedziny, jest tak wyślizgany, że ja sama przewróciłabym się na nim przynajmniej z 15 razy, bo się po prostu poślizgnęłam. A tu po prawej słynna fontanna Onufrego, z której woda leci z 16 kamiennych maszkaronów. I gdzieś tam doczytałam, że żeby mieć szczęście, to trzeba się napić tej wody z każdego z nich po kolei. No i wdrapaliśmy się na słynne mury Dubrownika. Musieliśmy pokonać niezliczoną ilość schodów, ale jak już weszliśmy, no to widok jest po prostu przecudny. Widać wiele rzeczy, których z perspektywy ulic nie zobaczymy. No i po prostu miasto czerwonych dachów, no, zapiera dech w piersi. Tymi murami można iść tylko w jednym kierunku, czyli jak wejdziemy po schodach nad bramą Pile, to musimy się kierować w lewo, w stronę morza. I grubość i wysokość jest różna w zależności od miejsca. I tak od strony lądu ta grubość waha się od 4 do 6 metrów, a ich wysokość od 22 do 25 metrów, więc dla kogoś, kto ma lęk wysokości, no to jest to nie lada wyzwanie. No i dla mnie było to nie lada wyzwanie, bo były momenty, że po prostu albo musiałam patrzeć w niebo, albo w buty, żeby nie dostać jakiegoś ataku paniki.
A natomiast od strony morza mury te są cieńsze, bo mają od 1,5 do 3 metrów. No tak to kiedyś sobie wymyślono, ale bardzo polecam wycieczkę tymi murami. Myśmy akurat trafili na dzień, w którym było około 37-38 stopni i po prostu spacer bez butelki wody, czy kapelusza, czapeczki, czegokolwiek na głowie jest niewskazany. Jak widzicie, my tutaj wędrujemy sobie sami, zabraliśmy tylko naszą Julkę. Kuba został z kierownikiem i z Wandzią na dole, bo oni już zwiedzali te mury. Byli tam kilka lat temu, więc stwierdzili, że zostaną po prostu z naszym maluchem na dole, bo no nie byłoby szans, żebyśmy przeszli. Te mury mają jakieś 1900 mniej więcej, 1900 metrów i to jest naprawdę nie lada wyczyn w taką pogodę przejście całe. My generalnie pojechaliśmy tam dosyć wcześnie, ale temperatura i tak była no po prostu powalająca. Po samym wejściu było już nam gorąco. Fajne jest to, że nawet jak się zapomni czegoś do picia, to tam u góry idąc tymi murami można trafić do kilku knajpek po drodze i tam można sobie kupić albo coś fajnego do zjedzenia, albo przynajmniej coś zimnego i można usiąść pod parasolem, żeby się trochę ochłodzić. A wiecie, że niegdyś przed wojną domową w 91-92 roku Dubrownik wcale nie słynął z tego, że był miastem czerwonych dachów. Wcześniej te dachy miały taki beżowo-piaskowy kolor i to w czasie wojny około 90% tych zabudowań zostało zniszczonych i wtedy to położono nowe dachy z czerwonej dachówki. Wyczytałam gdzieś jeszcze taką ciekawostkę dotyczącą Dubrownika, mianowicie to, że dubrownicka kanalizacja ma już około 600 lat i w takie pochmurniejsze dni można wyczuć specyficzny zapach w powietrzu. Okazuje się jeszcze, że Dubrowniczanie już od XV wieku posiadają kanalizację, która znajduje się pod ulicami miasta. No po prostu niesamowite i takie bardzo niespotykane chyba nigdzie na świecie. A jest jedna rzecz, o której bym zapomniała, a według mnie jest istotna. Po wejściu na mury należy bardzo skrzętnie schować bilety, dlatego że gdzieś tam w okolicach portu siedzi sobie pan, który poprosił nas o pokazanie takich biletów i żeby przejść dalej, po prostu musieliśmy to zrobić. W ogóle na te mury są 3 wejścia, a tym samym 3 zejścia, więc tak naprawdę nie trzeba nastawiać się na 2-kilometrową wycieczkę i w zależności, czy damy radę, czy nie, no można sobie po prostu zejść i gdzieś tam ochłonąć, Na jakiejś uliczce, w jakiejś fajnej, miłej kawiarence, w której ceny są po prostu horrendalne. No ale jak się już jedzie do Dubrownika, to warto sobie usiąść czasami, napić się po prostu kawki i w spokoju móc podziwiać i chłonąć atmosferę tego miasta, bo jest po prostu niesamowicie. A tu widzimy przeklętą Wyspę Miłości, Wyspę Lokrum, która niegdyś należała do Benedyktynów. Historia mówi o tym, że w 1806 roku wojska napoleońskie zbudowały tam Fort Royal. Napoleon był ponoć znany z tego, że nie lubił benedyktynów i kazał im opuścić tę wyspę. I legenda głosi, że gdy ostatni przeor opuszczał to miejsce, przeklął wyspę, mówiąc, że każdy, kto spędzi na niej noc, stanie się nieszczęśliwy. Nam niestety nie udało się popłynąć na tą wyspę, ale to tylko z braku czasu. My zaplanowaliśmy sobie na Dubrownik jakby jeden dzień, a okazało się, że 24 godziny to zdecydowanie za mało. Słyszeliśmy jednak, że na wyspie znajduje się przepiękny ogród botaniczny, znajdują się tam ruiny klasztoru benedyktynów, tego Fortu Royal. Można tam coś zjeść fajnego, można się czegoś napić, można zobaczyć Dubrownik z perspektywy wyspy, a przynajmniej mury okalające miasto. No i dla mnie jest to taki powód, żeby jeszcze raz pojechać do Chorwacji i do Dubrownika i zobaczyć te wszystkie rzeczy, których nie udało nam się zobaczyć tym razem.
Jest pięknie, mamy 40 stopni, nie możemy wyrobić. Padamy.
A tam się na dole kąpią, a my nie mamy nic do kąpania. My zeszli się wykąpali i szli dalej.
A teraz będziemy się męczyć. Kolejne 2 godziny.
Dobry.
Dzień dobry. Czekaj.
Tu jest zejście w połowie. Ale piękna woda, zobacz, Ania.
O cholera. Oni nie kolorują zdjęć. Po prostu tak jest, nie?
Jo, u nich po prostu tak jest, tak masz rację. Nie do wiary jest ta woda, mi to wkurza, że my mamy taki super
Nie, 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 tam jest dalej.
Bo jest zapłacone.
Byście przeszły dopiero za 200 zł, jeszcze za 100.
Ja. Się wszystko musi zgadzać.
Byście przeszły.
Do swojego
Ada? Ada? Tu, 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 tam jest taka wieża. Tam.
Widziałeś? To może później, czy nie, to są tylko stoliki. Stoliki. Ale jeszcze umówmy się, u nas nie ma czegoś takiego.
Ty, ale tamtych łódek to oni muszą co dopłynąć. Pław.
No chyba tak.
Gorzej ze śniadanie.
Chyba że mają tutaj rano, wiesz, jakiegoś typa z jakąś kurde tym i on ich tam podrzuca.
O, jedzie, wyciąg.
No. A nie wiem o co.
Tu. Chyba.
Droga wycieczko, jak tam? Michaś, jak wycieczka?
Super. Jestem wykończony.
Polecasz?
Tak, polecam.
Z kapeluszem i 2 litrami wody.
Tak, i z prysznicem własnym, takim turystycznym.
I strój wziąć, i ręczniczek, żeby się wykąpać po drodze.
Tak. O, gdybyśmy mieli kąpielówki i ręcznik, byłoby w ogóle super. Wtedy bym mógł pójść jeszcze raz.
Knajpka na knajpce. Schody, schodeczki. Tu naprawdę muszą mieszkać sami szczupli, zgrabni ludzie.
A gdzie jest Kuba?
A tu właśnie kościół pod wezwaniem świętego Błażeja, czyli patrona Dubrownika. Legenda mówi o tym, że został on patronem tego miasta po tym, jak ostrzegł mieszkańców przed atakiem Wenecjan i oni w ramach wdzięczności ogłosili świętego właśnie patronem tego miasta. A ten budynek teraz, który widzicie, to jest Pałac Rektorów i w tym budynku kręcono niektóre sceny Gry o Tron. Wrzuć panu pieniążek, chodź. Dubrownik nas wykończył.
Jeszcze jedziemy do góry na widok, żeby pokazać Dubrownik z góry i kończymy na dzisiaj z Dubrownikiem.
Ale Dubrownik w takiej temperaturze jest stopni ile?
Mamo, co tam pilnie?
33.
Statek. Teraz wjeżdżamy na wzgórze Srd, które ma wysokość 412 metrów nad poziomem morza i z którego rozpościera się przepiękny widok na całe Stare Miasto. Można się tam dostać na trzy sposoby. Można wejść na pieszo, można tak jak my wjechać autami, ale można też kupić sobie bilet na kolejkę linową i taki bilet dla osoby dorosłej w dwie strony kosztuje 170 kun, a dla dziecka między 4 a 12 rokiem życia 60 kun. Można zdecydować się wykupić na przykład tylko sam zjazd i wtedy dla dorosłego kosztuje to 90 kun, a dla dziecka 40.
Na wzgórzu znajduje się twierdza Imperial, która została zbudowana w 1812 roku i w której dzisiaj znajduje się muzeum opowiadające smutną historię Dubrownika. 6 grudnia 1991 roku rozegrała się bitwa o wzgórze Srd i bitwa ta zaliczana jest do jednego z najważniejszych zwycięstw chorwackich w tej wojnie. I właśnie w tym muzeum można zobaczyć wszelkiego rodzaju eksponaty, kolekcje zdjęć, projekcje filmowe i no jest to nie lada gratka dla miłośników historii, ale też dla ludzi, którzy po prostu są ciekawi, jak to faktycznie wyglądało i co tam się faktycznie działo. I tak kończy się nasza przygoda z Dubrownikiem. Polecamy wszystkim wycieczkę do tego miejsca, bo ono jest przecudne, naprawdę. Ja osobiście uważam, że jeden dzień to jest trochę mało, żeby zobaczyć to. No, można przelecieć się z językiem wywieszonym i odhaczyć na liście wszystkie ważne miejsca, wszystkie zabytki, które należy zobaczyć, ale to chyba nie o to chodzi. Fajnie byłoby sobie tam pobyć, posiedzieć, chłonąć atmosferę tego miejsca. Myślę też sobie, że fajnie byłoby zobaczyć to poza sezonem, bo latem jest tam naprawdę tak dużo ludzi, że no ciężko jest się przyciskać po tych uliczkach, ciężko jest gdzieś znaleźć miejsce, a to chyba nie o to chodzi. No fajnie byłoby sobie po prostu tam troszkę pobyć, posiedzieć, pooglądać, pomyśleć, zatrzymać się. No, ja na pewno tam wrócę. Mamy zresztą taki plan, że kiedyś pojedziemy tam jeszcze raz, ale na pewno w innym terminie niż lato. Polecamy wszystkim, pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia w następnym filmie.
I tam
I tak kończymy naszą przygodę z Dubrownikiem.
w ogóle jutro.
Wycieczka.